Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Na początku chciałem wam tylko powiedzieć, że to był taki żart z tym wąsem. Było dużo komentarzy, ale to tylko i wyłącznie miało sprawdzić waszą reakcję. No i udało się, bo komentarzy jest naprawdę sporo. Przechodząc do samego wyzwania, postanowiłem podjąć się czegoś, co było dosyć popularnym pomysłem w komentarzach właśnie od was. 7 dni na pierogach. I właśnie w tym momencie ogarniam się, no i lecę kupić sobie jakieś pierogi. Gdzieś tam sobie pojadę, no i coś wynajdę. Będę starał się pokazywać wam pierogi z różnych miejsc. Teraz jest dziwny czas, no ale miejmy nadzieję, uda się znaleźć kilka fajnych miejscówek. Także moja waga na tę chwilę wynosi 88,4 kg, więc no pewnie coś tam się przytyje. Zobaczymy, no będę starał się jeść 3 posiłki z pierogów. Oczywiście nie najadać się za bardzo, bo nie chcę się obżerać. To nie o to chodzi, że mam przytyć jedząc 7000 kilokalorii na dzień. Chodzi bardziej o to, żeby utrzymać swoje zapotrzebowanie właśnie w tych pierogach i tak też będę starał się trzymać. Więc około 3000 kilokalorii myślę będę pochłaniał, a teraz właśnie idę suszyć łeb i wychodzę. Miałem sobie kupić pierogi ze sklepu, ale postawiłem na restaurację Kozaczok, która znajduje się niedaleko mnie. Zadzwoniłem, zapytałem, 15 minut i gotowe. Cena 8 pierogów z serem to 17 zł, cena pierogi z kapustą i z grzybami 17 zł za 8 sztuk, tak samo pierogi z serem 17 zł za 8 sztuk. Dodatkowo sos owocowy 4 zł, cebulka zasmażona 2 zł, więc wyszło mi 4 dychy. No i tutaj mam posiłki na śniadanie oraz obiad, potem na kolację coś sobie poszukam. Tak się prezentują pierogi z serem. To jest sos, dodatkowo pierogi z mięsem, które sobie zostawiam. Wszystko ładnie opisane oczywiście, bo niektóre restauracje o tym zapominają i później jest losowanko. Czas na testy, to jest taki syrop owocowy. Zobaczymy, jak się prezentuje pieróg, jeśli go ugryzę. Cieplutki, słodziutki i pyszny. Naprawdę bardzo smaczne pierogi. Mogę Wam z czystym sumieniem polecić pierogi właśnie z serem na słodko na śniadanko. Jest tu 8 sztuk. No i konsumuję. Dosyć szybko znikają. Jeden pieróg z serem waży 49 gramów. Czas brać się za montaż nowego odcinka, ale między montażem trzeba jeść. Już wiem, gdzie będę zamawiać pierogi, jeśli miejsca, które będę odwiedzał, nie będą w porządku. A co do tego, bo pewnie zaraz zapytacie się, Maksym płakał? Nie, nie płakał. To jest, o, widzicie? Mam uczulenie, no i muszę sobie to smarować. Jadę do Abstra, bo mam parę rzeczy do zrobienia, no i muszę spotkać się też z Czarkiem, bo będziemy nagrywać odcinek w czwartek.
Jestem, ale Czarka nie spotkałem, a bardzo przykro. Napiszcie w komentarzu, jakie kanały z Abstra oglądacie. Jadę za chwilkę do sklepu, bo jutro razem z Adą będziemy przygotowywać bardzo dużego pieroga. Ponadto będziemy go jeść na live'ie, więc tak sobie postanowiłem, że w czasie takiego wyzwania zrobię jeszcze jedno duże wyzwanie. Z tego jednego pieroga można by było zrobić bodajże 64 pierogi, więc to będzie naprawdę duży pieróg. Idę po pierog. Kupiłem już wszystko, żeby zrobić tego największego ruskiego pieroga i jutro będziemy go robić właśnie. Ciekawe, czy chociaż jeden z tych papierków to będzie ulotka z pierogami. No i dupa, zachowałem sobie tylko te z pizzy, bo być może zrobię odcinek 7 dni na pizzy, a to jakieś śmieci. Jadę do ziomka na Ligę Mistrzów i poprosił mnie, czy mogę zajechać mu po kepsa. Tak się złożyło, że obok kepsa znalazłem pierogarnię gruzińską, chyba gruzińską, i zamówiłem sobie pierogi, więc nie będzie jadł sam i ja w sumie też. Dla Błażeja wiozę kepsa, sam sobie kupiłem chińskie pierożki z indykiem i grzybami mun. Także dzisiaj trzecia porcja już wjeżdża i jadę właśnie oglądać Ligę Mistrzów, a potem pograłem w FIFA. Z czym to?
Nie wiem. Zobaczymy się ze świąt.
<laughs> Nie wiem. Czyli mam pierogi z nie wiem. Ale zobaczcie, nie muszę zamawiać. Już się dowiedziałem, są z kapustą i z grzybami, tak? Ze świąt. Siemano, właśnie się obudziłem. Dzisiaj dzień drugi na pierogach. Co więcej mogę powiedzieć? W nocy miałem bardzo duże wzdęcia, co znaczy, że sporo pierdziałem. Na całe szczęście, no nie były to jakieś smrody, no ale pierdziałem, czułem gazy, czułem dyskomfort. Obudziłem się, jak widzicie, no mam się całkiem nieźle, zaraz zamawiam sobie śniadanie. Zamówiłem sobie pierogi z baru u Beci, który jest tutaj nieopodal, czekałem 30 minut, bodajże 4 rodzaje, bo było wymagane 30 zł, także za 3 dychy mając 4 rodzaje pierogów po 8, no to jest całkiem sporo. Przyszła wielka torba pierogów z baru u Beci, za chwileczkę będziemy jeść. Więc tak, jest soczewica, truskawka, ser i z mięsem. Te na słodko zjem na śniadanie, tamte zostawię sobie na jutro, bo dzisiaj z Adą jemy bardzo dużego pieroga ruskiego, więc no nie mogę szaleć. Jednak jest po 6 pierogów, nie po 8, no ale i tak 7 zł za 6 pierogów to chyba całkiem nieźle. Te z serem spoko. Wczorajsze były lepsze. Tutaj z truskawkami, jak widzimy, o, porozpadany, no ale to nic. Całkiem, całkiem spoko. Mogłoby być troszkę słodsze. Czasem są dziwne mecze. Gdyby nie to, że do połowy przegrywałem 4-0, a potem zacząłem odrabiać straty. A tak wygląda moja paczuszka.
Ramos z czerwoną kartką, więc Piqué za niego na chwilę. Wiecie co, gdybym miał polecić te pierogi, no to bym ich nie polecił. Według mnie, jeśli miałbym oceniać w skali 1 do 10, no to daję im jakieś 4, no 4,5 za tą śmietankę, w której były te pierogi na słodko. Zobaczymy, jak te z soczewicą i z mięsem. Zostawiam sobie je na jutro, no bo dzisiaj właśnie będę przygotowywał największego pieroga ruskiego, którego będziemy jeść razem z Adą i jadę ogarniać duży garnek. Zgarnąłem jakiś garnek, nie wiem, czy jest większy od mojego, zobaczymy, jest sobie z tyłu, będę sprawdzał zaraz. Tu jest trochę więcej niż pół kilograma ziemniaków, dodatkowo pół kilo mąki, duża cebula. Ziemniaki wystygły, pół kilo twarogu, do tego duża cebula, no i będzie farsz. Cebula skrojona, olej się nagrzewa. Cebulka musi się ładnie zeszklić. Teraz wystarczy dodać soli i pieprzu, wymieszać, no i już mamy farsz. Wszystko ustawione. Zobaczcie to! Nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, no ale miejmy nadzieję, że tak. No mój ruski pieróg nie wyszedł, ale zamówiłem pierogi z restauracji, która znajduje się niedaleko mnie. Właśnie wczoraj z niej jadłem, także byłem zadowolony, bo tutaj musi być pewność. Nie mogę jakiegoś chłamu podać dla Ady, nie? Ada, jak się zapatrujesz na to, że będziesz jeść pierogi ze mną?
Bardzo dobrze, kocham pierożki. Zależy, jakie kupiłeś.
Zobaczysz, miał być mój, tak, miał być mój, ale...
Słodkie i słone. Nie rób tak blisko, bo będę miała duży nos.
Przestań, Ada, nie opychaj się tak.
No, <laughs> kamerujesz tą małą kamerką, której nie widzę.
Najadłaś się?
Jadłam się strasznie. Było pysznie.
Ile zjadłaś?
Ja 12 albo 13. 13 chyba. A ty ile?
Nie wiem, myślę, że 29.
29. No ja 13 mniej więcej.
Ale jeszcze bym wcisnął. Obejrzałem Ligę Mistrzów po tym, jak zeżarłem 40 pierogów na live'ie, no i już jadł dziś nie będę. Czuję się obżarty, czuję, że mam zgagę i czuję, że mam wzdęcia, więc nieźle. Zobaczymy jutro, no generalnie te wszystkie pierogi są raczej gotowane niż smażone, smażonych jeszcze nie jadłem, więc nie wiem, skąd te wzdęcia, być może z mieszanki wszystkiego, bo jedliśmy i z serem, i z mięsem, i z kapustą, i ze szpinakiem. Więc tak, no, także idę spać, wyłączam właśnie TV-ka i widzimy się jutro. Dzień doberek, wstałem, mimo tego, że cały czas mam wzdęcia od wczoraj. Teraz nie będę jadł śniadania, bo jadę na nagrania i muszę się czuć całkiem nieźle. Po nagraniach wrócę i sobie odgrzeję jakieś pierogi. No mam nadzieję, że będzie dużo lepiej. Odbierałem właśnie paczkę z paczkomatu i spotkała mnie dosyć przyjemna sytuacja. Dziewczyna, która wyciągała paczkę razem ze mną, skojarzyła, że mam kanał na YouTubie i mówiła właśnie, że oglądała parę moich filmów.
I to jest właśnie fajne, jak zagadujecie w normalny sposób, a nie jakieś tam zdjęcia z przyczajki. Odkąd wróciłem do Polski, nie mogę się wyspać. Dodatkowo jak wylądowałem, to bolała mnie głowa i czułem, że mam dosyć wysokie ciśnienie. Nie wiem, myślę, że się przyzwyczaję, ale za jaki czas tego nie wie nikt. Ada, jak po pierogach?
Brzuszek pełny, ja szczęśliwa, wszystko się zgadza, było miło, wspaniale jak zawsze.
Tak? Mnie bolał.
Wolicie coś?
Bolał brzuch.
Tak? Bo ty zjadłeś za mało słodyczy. Ja jadłam same te słodkie, dlatego mi jest pysznie i wspaniale.
Nie.
No.
Wróciłem po nagraniach i chyba czas odgrzać sobie jakieś pierogi. Poza tym, że bolał mnie brzuch, no to jestem bardzo głodny, dlatego nie mogę wiecznie czekać na to, aż mi przejdzie. Najwyżej później będę cierpiał. Czas na smażenie pieroga. No dobra, biorę się za jedzenie i za chwilę będę pakował sosy. Takie smażone pierogi, bardzo dobre. I jogurt naturalny zrobił tutaj robotę. Smacznej kawusi. Z racji tego, że w pierogach ruskich jest cebula, dzisiaj razem z Czarkiem będziemy robić wyzwanie, w którym jemy kilogram cebuli na czas. Udało mi się w ogóle wziąć kilogram cebuli na oko i wyszedł kilogram równiutko, więc ma się ten wzrok. O, tutaj będziemy z Czarkiem nagrywać dziś. No i odgrzane pierogi można jeść.
Z której strony chcesz siedzieć? Dzień dobry.
Obojętnie, Czarek, jesteś gotów na wyzwanie?
Jak zawsze nie. No dzisiaj jemy cebulę, więc zajebisty w ogóle pomysł. Nie. Będziemy jeść cebulę tak jak jabłko, na czas. Zobaczymy, kto pierwszy, ciekawe, zje całą cebulę i kto później zje następną cebulę, bo mamy po dwie. Albo jedna dla jednego i trzy dla drugiego, jeśli znacie tematykę kanału.
Pamiętajcie, że zbliżamy się do 500 tysięcy subskrypcji na kanale, brakuje niewiele. Także zostaw suba i widzimy się w następnym maksymalnym odcinku już za tydzień.
Idę się zżygać, pa.
Czarek, jak tam twój brzuch?
Trochę lepiej. Zajebistym pomysłem było wzięcie czegoś gazowanego, bo właśnie wybekałem coś, co jakbyście powąchali, to byście się sami zżygali.
No właśnie czuję, ale że ja tak samo zionę jak ty, to mi wszystko jedno.
No. Ale cebula jest zdrowa, więc ale filmiki to zrobię.
Ale ta cebula była niedobra. Nie wiem, czy jeszcze zjem dzisiaj jakieś pierogi. No mam nadzieję, że tak. Na razie zionę cebulą. I o, idę do zioma grać w FIFA. Wróciłem od ziomala i cały czas czuję, że mi z ryja śmierdzi cebulą. Zresztą nawet on mówił, że czuje cebulę. Musiałem mu powiedzieć, jakie robiłem wyzwanie. Jestem głodny, więc zjem sobie te wszystkie pierogi, które zostały mi w lodówce. Odsmażę je sobie na patelni, na oleju i zjem. A jutro będę zamawiał dalej i jutro będę recenzował następne restauracje z pierogami. Także tak. No i to są wszystkie pierogi, jakie mi zostały. Odsmażyłem je, no i teraz sobie zjem na kolację. Aczkolwiek nie wiem, czy dobrym pomysłem jest jedzenie smażonych pierogów na kolację, no ale zobaczymy.
Rozpisałem odcinki, trochę popracowałem i idę spać. Nażarłem się tych pierogów smażonych i troszeczkę w połączeniu z tą cebulą zaczynam jeździć w brzuchu. Mam nadzieję, że spokojnie spędzę noc, więc trzymajcie kciuki. Wstałem, ale nie jestem z tego powodu zadowolony. Całą noc pierdziałem. A druga rzecz jest taka, że cały czas czuję, że śmierdzi mi z buzi cebulą, czuję ten posmak okropny. Aj, to nic fajnego. Będę zamawiać sobie jakieś śniadanie za chwilę. Mam nadzieję, że znajdę jakieś pierogi o godzinie 8 rano. Z restauracji Kraina Smacznych Pierogów zamówiłem sobie pierogi z wiśniami i jakieś pierogi meksykańskie, które są dosyć duże chyba, tak wnioskuję, bo są 4 pierogi chyba za 17 zł. Na obiad jadę do mamy. Poprosiłem mamę, żeby zrobiła swoje ruskie pierogi, które zawsze za dzieciaka uwielbiałem zjadać. Za każdym razem nie mogłem się doczekać, aż mama zrobi ruskie pierogi. Czekałem na święta, czekałem na jakieś okazje i zawsze lubiłem pierogi mojej mamy. I wy napiszcie w komentarzu, czy macie takie dania, które przygotowują wam wasze mamy, takie dania, do których lubicie wracać za każdym razem. I chciałem wam tylko pokazać różnicę. To są pierogi z wiśniami, a tutaj są te pierogi meksykańskie, które zostawiam na później, więc potem będę sobie testował. Pewnie sobie odsmażę. Z wielką chęcią ocenię tego pieroga. Widzę, że jest napompowany. Jak to pierogi z owocami zawsze puszczą soczek. Słodziutkie. Chyba aż za bardzo słodziutkie. Masa cukru. Sam cukier tak naprawdę. Myślałem, że jednak wiśnia, no to będzie trochę kwaskowatości. No nie jest to mój faworyt. Za chwilę jadę do mamy, ale najpierw zjem sobie tego jednego meksykańskiego pieroga, no bo jestem go ciekaw po prostu. <laughs> No zobaczymy, czy będzie lepszy od tamtego pieroga z wiśnią. No kurde, spoko. Bardzo dobry. Jakbym dostał to w dwóch różnych opakowaniach, to powiedziałbym, że to dwie różne restauracje. Chodź. Miały być ruskie, są też z kurczakiem. Pierogi mamy są super, dostałem wyprawkę do domu, więc zabieram ze sobą jakieś 15 pierogów. No i właśnie jadę do fryzjera. Już powracam do domu. Pierożki od mamy do lodówki. Teraz biorę sobie te dwa pierogi meksykańskie. Będę je smażył na patelni, a że są bardzo dobre, no to z wielką chęcią je zjem. Już troszeczkę zgłodniałem. Zobaczcie, jakie one są duże. Są 3 pierogi, normalnie 6 zwykłych się mieści na tej patelni, a tutaj mamy 3 duże pierogi, więc smażę i jem. Już usmażone, można jeść. Nie no, te to są petarda, naprawdę. Pojechałem sobie do zioma na Fifę, właśnie wracam do siebie z zakupami. Mam pełno pierogów na jutro na rano, bo znowu robię live'a, będę jadł słodkie pierogi z wiśniami, z malinami, z truskawkami i z serem bodajże. Teraz sobie jeszcze zjem, myślę, te pierogi od mamy odsmażę, no i idę spać. Warto również dodać, że cały czas mam wzdęty brzuch i cały czas chce mi się Puszczać bąki. Słuchajcie kochani, co mogę powiedzieć? Materiał z jednego dnia niestety został utracony, za co najmocniej przepraszam, ale mam nadzieję, że reszta filmu wam się spodoba, także trzymajcie kciuki i do zobaczenia za chwilę. Yo, właśnie wstałem i ogarniam rzeczy do live'a. Jestem trochę śpiący, ale to nic. Zaraz sobie pojem, pogadam z wami. To będzie fajne. Patrzcie, 30 pierogów z truskawkami, z jagodami. Tutaj się robią jeszcze pierogi z serem i z truskawkami. I tutaj jeszcze pierogi też. Po śniadaniu się zdrzemnąłem. Powiem wam, że taka dawka kilokalorii po prostu zmuliła mój organizm i kazała iść spać. Wstałem i jestem już trochę głodny, więc jadę i zamówię sobie pierogi z zapiecka. Przy okazji na jakąś kawkę sobie skoczę. Niestety dwa zapiecki, do których pojechałem, są zamknięte, więc nie będę krążył po całej Warszawie i zajechałem do Lidla. Kupiłem pierogi z mięsem. Zobaczymy, jak te takie szybkie pierogi smakują. Wyglądają bardzo apetycznie. Przez 8-10 minut muszą się robić we wrzątku, także czekam na wodę. Pierogi z mięsem z Lidla raz. Naprawdę bardzo dobre pierogi. Jem, żeby nie być głodnym, ale mam ochotę już na coś innego. Patrzcie. Zamówiłem sobie pierogi pielmieni z restauracji Pan Am. 18 zł zapłaciłem za to danie. Pielmieni to dla mnie totalna nowość. Nie jadłem, nie wiem nawet z czym to jest w środku, także za chwileczkę się przekonam. Nie mogę się doczekać, bo jestem już bardzo głodny. No. Wyczuwam mięso. Dobre. Jakbym miał oceniać, no to tak w skali do 10 na siódemeczkę. Ostatni dzień pierogów. Zaraz zamawiam sobie śniadanie, muszę się tylko ogarnąć. Nie wiem jeszcze skąd zamówię, ale przerażają mnie te wzdęcia. No dzisiaj jest ostatni dzień, także myślę, że jakoś to przeżyję. Złożyłem zamówienie w kozackiej chacie. Zamówiłem pierogi z ziemniakami, grzybami leśnymi na obiad, a na śniadanie pierogi Bounty. Zobaczymy, czy faktycznie będzie takie Bounty. Patrzcie, jakie jajca. Zamawiałem już podczas tego wyzwania pierogi od nich. No i chyba wychodzi na to, że to jedna i ta sama restauracja pod dwiema różnymi nazwami. Także czuję się zrobiony w balona. Jaram się, bo te pierogi Bounty są z twarogiem i z wiórkami kokosowymi. Ja wiórki kokosowe uwielbiam i zobaczcie, w jakim ciemnym cieście. Dobre. Mhm. Nigdy wcześniej nie widziałem ciemnych pierogów. A dodatkowo takich, które smakują jak Bounty. W momencie, gdy przyjechałem wysłać do was paczki z maksymalnymi sosami, właśnie zaczęła piec mnie zgaga. Tak zadziałały na mnie pierogi z rana. No, miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Na całe szczęście nie chodzę głodny, bo zjadam tyle, ile potrzebuję. Muszę wam też powiedzieć, że nie przytyłem. Obserwuję siebie i swoje ciało. I cały czas jest stabilnie, bardzo dobrze, waga się utrzymuje. Właśnie odebrałem dostawę sosów i musiałem je tutaj ładnie zapakować, a teraz idę pakować wysyłkę do was. W międzyczasie chciałem wam się pochwalić, w Żabce kupiłem takie oto pierogi, ale mam ochotę zjeść te pierogi, które kupiłem dzisiaj rano. Mówiłem, że zjem je na obiad, więc zjem je na obiad, jem je teraz. Debiucik.
Ciekawe, jak ruskie, ale trochę inne. Bardzo dobre. Nie chcę już jeść, strasznie jeździ mi w brzuchu. Idę spać, jutro podsumowanie. Na całe szczęście już jest po tym wyzwaniu, jak widzieliście, przytyłem ponad 2 kg. Dodatkowo ciągłe wzdęcia, dodatkowo ciągłe gazy, to wcale nie było przyjemne. No i już zgaga też zaczęła się pojawiać. Nie do końca jestem zadowolony z tego wyzwania, no ale trzeba było je wykonać, no bo taki komentarz się pojawił, był popularny, więc mówię, dobra, zrobię, niech wam będzie, czasem pójdę komuś na rękę. A tak na serio, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o tym, by zostawić subskrypcję i w komentarzu propozycję na wyzwanie dla mnie, a ja na tym wyzwaniu wydałem, nie wiem, średnio 15 zł na danie mniej więcej, więc no nie było najgorzej. Do zobaczenia w następnym wyzwaniu, pa!